Panie Boże, ukochany Ojcze pełen nieskończonego światła, w tej chwili staję przed Tobą z otwartym sercem, szukając Twojej obecności, Twojego pokoju i Twojej miłości, która wszystko przemienia. Dotknij teraz każdej osoby słuchającej tej modlitwy. Niech poczuje Twoje łagodne objęcie, Twój głos pocieszenia i Twoje spojrzenie, które widzi więcej niż cały ból. Jezu, Ty, który uzdrawiasz rany niewidoczne dla świata, wejdź w ciszę duszy i odbuduj to, co zostało złamane. Wylej swoje miłosierdzie na każdą ciężką wspomnienie, na każdy lęk, na każdą winę, która wciąż próbuje trwać. Naucz nas przebaczać, przebaczać innym i przebaczać sobie samym, bo przebaczenie jest bramą, która otwiera drogi. Jest kluczem, który uwalnia serce. Panie, odnów wiarę tych, którzy są zmęczeni. Umocnij tych, którzy czują się słabi. Oświeć tych, którzy idą w ciemności. Niech w każdym, kto słucha tej modlitwy, narodzi się nowa nadzieja. Siła, która nie pochodzi od świata, lecz od Twojego ducha. Ty jesteś Bogiem miłości, Bogiem uzdrowienia, Bogiem nowych początków. Przynieś pokój tym, którzy są niespokojni. Przynieś kierunek tym, którzy są zagubieni. Przynieś uzdrowienie tym, którzy cierpią w ciele, w umyśle lub w duszy. Niech tchnienie Twojego ducha dotknie teraz każdego domu, każdej rodziny, każdego serca. Panie, niech Twoja miłość wzrasta w nas. Niech poczujemy, że nie jesteśmy sami, że nie zostaliśmy zapomniani, że Ty zawsze kroczysz u naszego boku. Pobłogosław życie osoby, która teraz się modli. Rozświetl jej drogę i umieść na jej ścieżce to, co pochodzi od Ciebie. Radość, spokój, odwagę i silną wiarę, by iść dalej. Dziękuję Ci, mój Boże, bo Twoja miłość nie zawodzi, bo Twoja łaska nas dosięga. Nawet gdy myślimy, że na nią nie zasługujemy, niech ta modlitwa będzie objęciem dla duszy, odpoczynkiem dla serca i przypomnieniem, że nie ma rzeczy niemożliwych, gdy idziemy z Tobą. Amen.